Przyjdź, Duchu Święty, i odnów mnie, abym był nowym stworzeniem. Przyjdź, Duchu Święty, i rozpal we mnie ogień Twojej miłości, abym kochał wszystkich ludzi. Przyjdź, Duchu Święty, uczyń mnie pokornym, bym wszelką chwałę oddał Bogu. Przyjdź, Duchu Święty, i odnów mnie. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszystkie nasze dzienne sprawy przyjm litośnie, Boże prawy, a gdy będziem zasypiali, niech Cię nawet sen nasz chwali. Prosimy Cię, Duchu Pocieszycielu, zstąp do świątyni naszych serc, jak zstąpiłeś na apostołów w wieczerniku. Ożyw nas Twoimi dobroczynnymi darami, abyśmy byli wiernymi świadkami Chrystusa zmartwychwstałego i doszli do domu naszego Ojca w niebie. Jemu chwała i cześć przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prosimy Cię, Boże, napełnij tę noc swoim światłem i spraw, abyśmy spokojnie zasnęli i z radością obudzili się w Twoje imię w blasku dnia nowego. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Przyjdź, Duchu Święty, i daj mi miłość i zrozumienie. Przyjdź, Duchu Święty, i daj mi miłość i zrozumienie Słowa Bożego. Otwórz moje uszy, abym Go słuchał, i siłę woli, abym za Nim szedł. Przyjdź, Duchu Święty. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź i pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Przyjdź, Duchu jedności, i zgromadź wszystkich w jedną trzodę pod jednym pasterzem. Przyjdź, Duchu Stworzycielu, i odnów oblicze ziemi. Uczyń niebo nowe i ziemię nową, bo tego potrzebujemy, bo tego potrzebujemy. Przyjdź, Duchu Odnowicielu, i zaprowadź sprawiedliwość na tym świecie. Przyjdź, Duchu jedności, i zgromadź wszystkich w jedną trzodę pod jednym pasterzem. Przyjdź, Duchu, przyjdź, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu jedności, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Odnowicielu, przyjdź, Duchu jedności, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty.